No cześć, mamy drugą część tego filmiku rozbierania tego silnika z Wenger. No mamy, kurde, to trochę pomyte i weryfikacja jest tako. Tu jest oryginalny wał, co był założony. Widać ten korbowód krzywy. O. Ale się okazuje, że to jest wał założony z komarka. Bo nawet na klinek. Klinek pokazuje lekko do góry, a w oryginalnym wromecie jest w linii prostej, prostopadle, o. No to wiadomo, wał trzeba nowy. Jest pęknięty karter. Tu jakieś mechełki go młotkiem napierdzielali i tu jest, o, widać jak jest pęknięty. To jest do spawania, akurat dzisiaj już jedzie. Tu z drugiej strony to też będzie widać. O, ale to tam nie ma wielkiej tragedii, bo to jest skrzynia biegów, to jest tam pikuś. Tu jest tak ośka do wymiany, bo brakuje tu tych zębów. No ale tu już mamy nowokaś, o. Trochę przyrdzewiała, no ale nic jej nie będzie. No i tak poza tym reszta części by się nadawała. Trzeba ino ten wał zmienić, łożyska, uszczelki, uszczelniacze, cylinder schonować. No i składać. Będziemy widzieć, co z tego wyjdzie. No. Robimy drugie podejście ze składaniem silnika zero siedemnaście z Wenger, co my sprowadzili te motorki. Po prostu był poślizg na wale, trzeba było odesłać wał, bo był uszkodzony, no i teraz przyszedł nowy. No i zaczynamy to składać pomału, bo nie ma na co czekać, a klient się już upominał pomału. Jak już widać, że coś poskładał, cała skrzynia już jest złożono. O. No i jadymy teraz. Łożyska na wał, osadzamy. Coś tu podkładki, tu podkładka między łożyska też jest, bo była zamówiona, bo w tamtym nie było zestawie, w tym silniku. A, łożyska, łożysko, K rozmiar zero. Co to ma za łożyska? Zaś, zaś to sześćdziesiąt dwa zero trzy, a to są na wał. Oj.
Też niby łożyska już kupione w sklepie pod wał, a z osłonami przeciwpyłowymi. No, akurat tu są niewskazane te osłony, bo one jest smarowane paliwem. Te łożysko mieszanką. To trzeba te osłonki pościągać. Troszkę pogoda zaś nam pokrzyżowała plany. Zrobiło się zima, a tak fajnie ciepło już było. No ale co zrobić? Jak ktoś tam lubi takie różne filmiki związane ze starą motoryzacją, to na właśnie na moim kanale to są, jakże Żuka kupił, remontował go, malował. No i teraz pomału przechodzimy w ogóle w taką motoryzację, że sobie będziemy właśnie zajmować takimi starymi gratami. Strona na Facebooku Retro Mopiki. Tam synek założył. Też se tam idzie wleźć, pooglądać, co tam mamy. Pochwalić się, jak ktoś ma też jakieś mopiki, to się może pochwalić, co tam ma fajnego. Będziemy zagrzewać te łożyska. Też trochę warunki mam takie, jakie mam, bo to z garażu takiego korzystą, można powiedzieć, z nie mojego, no. No muszę potem mam garaż postawiony, blaszok, no trzeba go pokończyć, podłoga zrobić, szafki jakieś i to tam wtedy będziemy filmiki już nagrywać z remontów tych całych motorków, co tu mamy. No też w kolejce teraz będą stoły dwa komarki. Trzy w sumie, bo to już też tam jeden, ta z zewnątrz też tam taki gościu po piętnastu latach komarka chce odpalić. No a po tym jako ostatni pójdzie Simson S R dwa z sześćdziesiątego roku do remontu. I będziemy widzieć, co z tego wyjdzie. Oczywiście Simson bez papierów, no ale nic nie poradzimy. Wał się chłodził w lodówce, żeby nie było. O, pyk, na łożysko.
Podkładeczka, ja ją położył. Tu jest, o. Tak już by to było tydzień prędzej poskładane wszystko, no a tak zaś przez ten głupi wał. I to już jest drugi raz, co z wał po prostu z tego Jimoto, co uszkodzony przyszedł. Nie powiem, no bo mają wszystkie prawie części, no ale kurde, już chociaż mogli się pofatygować i te wały przed wysłaniem dali, żeby ktoś ich tam posprawdzał. Bo to i nasz czas, i ich czas, pieniądze, bo to odsyłani. Tak by to posprawdzali wszystko i mieliby bez problemu. O. Pyk, drugi. Jeszcze jedno łożysko. O, i trzeci. Dobra, idę ten wał na chwilę jakoś go schodzić. Wiadomo, dzisiaj chyba jedno poskładam kartery do, do kupy. Sprzęgło może trochę poskładą, no i nie będę tego jeszcze zamykał. Raczej muszę ten cylinder schonować. O, pyk. Musiałbym tak pomyśleć, bo tam widziałem na Facebooku czy na YouTube mają porobione właśnie ze skrzynek po jakichś tam napojach taki, że umiem fajnie sobie to osadzić, te kartery, i nie przeszkadza ten wał ani nic. I oczywiście będziemy to na silikonie składać. <clears throat> Oryginalnie to tam się składało tylko na smarno, ale jak to są stare kartery, tym bardziej ten jeden był spawany, chociaż to tam na wierchu to tam niczemu nie przeszkadza, ale nie chcę, żeby potem się to jakaś tam zaczęło pocić albo co. A tak se to poskładamy na tym silikonie. Uszczelki. Dwa razy sprawdzić, żeby czego nie zapomnieć po tym, bo to Nie chciałbym tak jak mój krześniak. Porozbi- poskładał na nowo silnik, potem go porozbierał i wydzwaniał mi, bo mu w tym, bo mu go trzepie na wolnych obrotach i się okazuje, że geniusze kuźde magneto przykręcają młotkiem i majzlem, nie? I troszkę im eno wał trzepie. To jak się roz rozebierze, no to wiadomo, zaś kurde łożyska, to wszystko, to takie, jeżeli się ich jeszcze nie ściągo, to jeszcze. Ale jak się ich ściągo już, to już lepiej dać zaraz zaś wszystko nowe, a tym bardziej, że to nie ma żaden majątek taki łożyska. Czy uszczelniacze, czy co. Wiadomo, że to już nie ma to, co kiedyś było, te łożyska, to wszystko. Bo to teraz to taki kurde wszystko. Szkoda gadać, za przeproszeniem. Nic, paluchem będziemy smarować. A, dobra. Dobra. <clears throat> Oglądałem genau wczoraj Marcina Easy Ridera. <clears throat> Też tam ma swój sklep z takimi różnymi pamiątkami, niepamiątkami, upominkami. A chodzi też po takich różnych właśnie targach starociach. Teraz tam u jakiegoś takiego kumpla czy u kogoś tam łaził, co w domu ma praktycznie swój złom. I w pierony właśnie tam widziałem, że miał gaźników, nie gaźników, domopików. No i tak się nad tym zastanawiam, czy by się nie skontaktować właśnie. Czy magneta zapłonę też tam miał do rometów, komarków. Bo to by się akurat w moim przypadku sprzydało. A z chwila prawdy.
Ważne, żeby tutaj blokada i ta sprężyna trafiała na swoje miejsce. No i już widzę mały problem tutaj, bo sprężyna musi tu wejść pod ta jakaś śruba przychodzi, a tam uszczelka idzie po całości. Trzeba wyciąć ta uszczelka w tym miejscu. Ona się potem podwinie i będzie ups. O, to jest w ogóle na teraz niepotrzebne. O. Tu łasi, tu łasi. O, o, o to chodziło. Dobra. Zobaczymy, czy się to kręci to wszystko. Jak to chodzi? Wał. No kuźwa, wał nie chce chodzić coś. Coś go blokło. Dobra. Dobra, złożymy go cały, skręcimy, to się troszkę wycentruje. O. No.
Troszkę go młoteczkiem musimy gumowym poczęstować, żeby się ułożył. Kiedyś strona musi bardziej siednąć. Tu jest. O! No, dostanie oleju. To mu przejdzie, dobra. Jedziemy ze sprzęgłem podkładki. Mamy. A to już przyjdzie, jak to wszystko zakręcą, żeby zaś majzdem i młotkiem nie napierdalał. Ach. Śrubokręt styknie tam zaważyć. Klucz i pyk gotowe. Nigdzie nie ociero, jest dobrze.
O. Zabezpieczenie gotowe. Te gumy też oryginalne, to były oryginalne. Potem już były te zamienniki jakieś, one się normalnie wykruszają niesamowicie. Też to kuźde tak jakoś. To to kurna ma być. Tak. W ogóle nie pasuje w ten sposób. No i to taka robota. O. O. Musimy naciągnąć kopnik. Lekko. No, weź. Za fest nawet trochę zaciągnięty teraz. Jeszcze jedno podejście obejrzymy. W ogóle, jako to tam. Dobra, to i tak jest parte na tej kopnioku. Dobra, tak by to zdechło. O. Dobra.
O. Dobra. Ja tu pajasia mi się pipi, kurde. Za szybko. Za szybko. Co my zapomnieli? Zapomnieli my dać uszczelniacz i podkładka. Ale tu w ogóle ta oryginalna podkładka pod kosz mamy, kurde. No właśnie, no właśnie. No właśnie. To nie ma to. To też nie ma to. Ja musiał iść chyba jeszcze w jedno miejsce potem poszukać. Dobra. Coś mocnego.
To jest taki kurde ostry ten kant tu jest zrobiony na tym wale, że ten uszczelniacz się wchodzi, to się podwija. To też niedobrze. O. Dobra.